Mieszkańcy czterech gmin powiatu limanowskiego po raz drugi poszli do urn wyborczych. W Laskowej o fotel wójta ubiegają się Stanisława Niebylska oraz Czesław Stanisławczyk.
Frekwencja na godzinę 12 była 32,7%. Głosują właściwie wszyscy, nie ma jakiegoś specjalnego podziału wieku. Właściwie najwięcej osób przychodzi, jak albo jest przed kościołem, przed mszą, albo po.
Jakby pani porównała tą frekwencję z pierwszą turą?
Właściwie bardzo podobnie.
W gminie Mszana Dolna w drugiej turze zmierzyli się Tadeusz Patalita oraz Bolesław Żaba.
Na godzinę 17 frekwencja wynosi 56,2%.
Czyli w porównaniu z pierwszą turą?
Porównywalna frekwencja.
Czy głosują wszyscy, czy może jakiś wiek tutaj dominuje?
Teraz się da zauważyć bardzo dużo młodzieży.
Tadeusz Filipiak oraz Józef Kowalczyk to z kolei kandydaci na urząd burmistrza miasta Mszana Dolna.
Frekwencja jest dość duża. Na godzinę 17:30 jest to około 44%.
A wcześniej na 12?
To było 329 osób. Procentowo to wychodzi około 15-16 bodajże. Tak na 100% nie wiem.
Jak to wygląda w porównaniu z poprzednią turą?
Jest mniej więcej porównywalna. Jest troszeczkę niższa frekwencja, ale porównywalnie.
I kto głosuje?
I kto głosuje? Chyba wszyscy ci sami, którzy byli.
O urząd wójta Tymbarku walczą Lech Nowak oraz Paweł Ptaszek. Jak kształtuje się frekwencja?
23%, największa po mszach każdych. O 9, 10, 11:30.
I kto głosuje? Można to jakoś określić wiekowo?
Praktycznie wszyscy.
Na godzinę 12 w naszym obwodzie było 36,8%.
W porównaniu z poprzednią turą?
Jest to mniej.
I kto głosuje i kiedy?
Przeważnie u nas większość była po mszy świętej po kościele. I teraz po południu jest troszeczkę mniej. Zawsze po mszach świętych mamy większość.
Według nieoficjalnych wyników zwycięzcami są Czesław Stanisławczyk, Bolesław Żaba, Józef Kowalczyk oraz Paweł Ptaszek. Oficjalne wyniki poznamy w poniedziałek rano. Monika Antosz-Grodzicka, TV28.